Już niedługo, pierwszego września, rozpoczyna się rok szkolny. Nie tylko dzieci idą do szkoły, ale także my powinniśmy rozpocząć nasze kształcenie. ósmego września odbędzie się konferencja Trichoday. Konferencja w całości poświęcona trychologii, czyli włosom i skórze owłosionej głowy. W tej konferencji wezmą udział liczni wykładowcy, bardzo doświadczeni, nie tylko w zakresie merytoryki, ale również w zakresie praktyki. Zostaną przedstawione nowe procedury, nowe schematy postępowania, diagnostyka, obrazy kliniczne, czyli to wszystko, co składa się na trychologię. Ogromna porcja wiedzy, nie tylko tej, którą już znamy i która zostanie uporządkowana i ugruntowana, ale także porcja całkowicie nowych informacji, które na pewno przydadzą się w praktyce trychologicznej. Zapraszam.